Ja i cała ekipa wzruszamy się, realizując te odcinki, przeżywamy z naszymi bohaterami przeróżne historie, ale zawsze sobie tłumaczę, że ja przyjeżdżam, opowiadam kamerą, słowem, opowiadam tę historię, a potem wracam do siebie i to jest wielki przywilej móc żyć w takim miejscu, w jakim my żyjemy. Więc zawsze bardziej się skupiam na emocjach bohaterów, a nie na swoich własnych. Choć tak, czasem nas to kosztuje bardzo dużo, ale warto. Ja w momencie, kiedy nic nie mogę zrobić, to czuję się tym przytłoczona i bezsilna i sfrustrowana. Ale jeśli mogę to przekuć w coś, to staram się robić. Stąd założyłam fundację Unaweza 4 lata temu i stąd też zbiórka pieniędzy na rzecz Land of Hope właśnie i walki z oskarżeniami dzieci o czary w Nigerii. Zbiórka, która już teraz jest na stronie Fundacji Unaweza i czuję po prostu, że robiąc coś dla świata, jestem mniej bezsilna po prostu, więc w tym działaniu znajduję ukojenie. 7 lat temu zobaczyłam zdjęcie, na którym był maleńki, wychudzony chłopiec, który ledwo trzymał się na nogach, a obok kobieta, jak się okazało duńska wolontariuszka, która się pochyla, żeby go napoić. I to zdjęcie mną wstrząsnęło, szczególnie, że przeczytałam w opisie, że to jest jedno z dzieci oskarżonych o czary i że takich dzieci w Nigerii są tysiące. Idąc tym tropem, od 7 lat marzyłam o tym, żeby pokazać, co się stało z tym chłopcem, żeby opowiedzieć ciąg dalszy tej historii. I tak też poznałam Anię Ringgren Lovén, która jest bohaterką pierwszego odcinka programu Kobieta na krańcu świata. No i to jest początek niezwykłej historii, zachęcam do jej obejrzenia. Będzie film dokumentalny, już teraz zapraszam na premierę, chociaż trzeba na nią zaczekać. Tak, ale czuliśmy, że to jest tyle materiału i to jest tak niesamowita historia do opowiedzenia. Zresztą wielu rzeczy o godzinie 11:30 w niedzielę ze względu na drastyczność tych materiałów po prostu nie możemy wyemitować, więc już teraz mogę zapowiedzieć ciąg dalszy.